Dzień zaczynam od kawki, tym razem rozpuszczalną. Też jest bardzo dobra, do niej używam mleka, tego standardowo, co ja zawsze kupuję. Tak, wody dolewam sobie pół kubeczka, pół mleka i mamy pyszną kawkę. Dolewamy mleczka. I to rozpuszczalną kawę to tylko z mlekiem lubię pić. O.
A to są świeże pomidorki z ogródka naszego.
Tak, takiego wam pokazywałam. To przynosimy kilka, właśnie kładziemy tu na parapet. I one ładnie w słońcu dojrzewają. Zobaczcie. O, ładny pomidorek.
I gotowe już są do kanapeczki.
No, swojskie takie dobre pomidorki.
No i dobre.
No. Zobaczcie, gdzie się kotek ułożył. Siedzę sobie tutaj na dworku. A moja przylepa obok. Tak siedziała ze mną, <laughs> że aż zasnęła. Ach, te moje kociaki. Zobaczcie, jak nam już tutaj urosła ładnie papryka. Tutaj widać, są jeszcze te malutkie, ale już jest ich dużo na krzakach. Tu macie, zobaczcie. Już zieloniutka się. O, widać dokładnie. Tu jest większa jedna. Zobaczcie, jaka ładna papryka. Tam następna. Widzicie? Mamy tu ładną paprykę. Powiem wam, że fajnie nam tutaj rośnie. Pomidory zresztą też. Wiecie, jakie pyszne są kanapki. Takie ze swojskich pomidorów. Ze swojskimi pomidorami. Zobaczcie, jakie ładne, gęsto ich tutaj na krzakach. Tam są jeszcze zieloniutkie, jak widzicie. W ogóle nam ten ogródeczek tutaj nam podrósł. Po tych deszczach, muszę wam powiedzieć. I szczypior taki wielki, zobaczcie. No. Fajnie jest tak mieć swoje, wam powiem. Tutaj też trochę papryki jeszcze rośnie. Papryczki, ogóreczki.
Ale nie wiem.
O, gdzieś ślimak siedzi na krzaczku.
Gdzie? Wow.
Widzisz, widać go? Widać.
Ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci ser na pierogi.
Fajny ślimaczek. Grubson, on coś obrażony. Zobacz. Zobacz, co się stało, Kitek? Coś nie w sosie jest nasz kotek. Grubsonik. Oj. Walczył w nocy. Widać podrapany pyszczek. No, te nasze kociaki rozrabiają. Zobaczcie, jeszcze parę dni będzie pełnia. Księżyc jak dobrze widać.